Watykan jest najmniejszym państwem świata, lecz bardziej znany jest jako siedziba papieża, więc tak właśnie będzie wyglądała figurka reprezentująca ten kraj.
Habemus Papam.
Jest ona zaledwie jedną z prawie dwustu, które dziś zobaczycie, ponieważ w tym filmie zamierzam stworzyć unikalną minifigurkę dla każdego kraju na świecie. Pierwsza już za nami, lecz do zrobienia zostały sto dziewięćdziesiąt trzy. Dlatego nie traćmy czasu i zaczynajmy. Jeszcze szybki disclaimer. Na świecie istnieje kilka państw, które nie są powszechnie uznawane na arenie międzynarodowej, a tym filmem nie mam na celu zabierania stanowiska w tego typu kwestiach. Rozwiązaniem, które przyjąłem, było skorzystanie z listy państw świata dostępnej na Wikipedii i uwzględnienie w materiale stu dziewięćdziesięciu czterech krajów, które się tam znajdują. Mam nadzieję, że to zrozumiałe. Dzięki i miłego oglądania. Skoro mamy już figurkę dla Watykanu, to pora zająć się resztą Europy. Jako reprezentanta Francji zrobiłem historycznego muszkietera w niebieskich barwach, którego wyposażyłem oczywiście w szpadę. Z kolei dla Niemiec przygotowałem figurkę krzyżaka w białej tunice, a do rąk dałem mu tarczę z krzyżem oraz hełm z piórkiem. Inną znaną jednostką militarną byli węgierscy huzarzy w granatowych mundurach i charakterystycznych czapkach, którzy świetnie sprawdzali się jako lekka kawaleria. Czechy słyną ze swojego piwa, dlatego zrobiłem figurkę przedstawiającą piwowara i szybko zbudowałem wielką beczkę, aby mógł napełnić kufle złotą cieczą. Z tak cennym towarem trzeba uważać, żeby... O nie, stary, co ty robisz? Z Irlandii pochodzi znany mit o leprikonie z garnkiem złota, więc szybko zużyłem skrzata w zielonym wdzianku. Musi jednak uważać, gdyż dla Serbii zrobiłem figurkę gangstera, który chętnie połasi się na taki skarb. Bardzo nieładnie, bardzo nieładnie. W Luksemburgu znajduje się Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej, więc idealnie pasować do niego będzie minifigurka sędziego, która zadba o wymierzenie sprawiedliwości. Dla Wielkiej Brytanii zrobiłem figurkę dżentelmena pijącego herbatę. Z Włoch będzie pochodził niebezpieczny mafiozo, a do Norwegii idealnie pasuje postać dzielnego wikinga. Odkrywcy z północy zasiedlili też Islandię, więc dla tego państwa zużyłem figurkę Draugra, czyli nieumarłego wojownika z nordyckich legend. Wikingów można było spotkać też w Danii, jednak jako że Lego jest duńską firmą, lepszym reprezentantem dla niej będzie mister Brick. Dla Andory złożyłem przewodnika górskiego, a dla Bośni i Hercegowiny miejskiego przewodnika wycieczki, jako że oba kraje są popularnym kierunkiem turystycznym. Reprezentantem Malty zostanie mnich z Bractwa Maltańskiego, którego wyposażyłem w torbę oraz krzyż. Z Austrii pochodzi wielu znanych kompozytorów, dlatego zrobiłem figurkę eleganckiego muzyka smażącego właśnie jakiś nowy banger. W Chorwacji popularna jest muzyka klapa wykonywana a cappella, stąd figurka eleganckiego śpiewaka. Za to w Czarnogórze hucznie obchodzi się karnawał, więc reprezentować ją będzie imprezowicz w masce. Dla Bułgarii zrobiłem jednego z trackich wojowników, którzy byli starożytnymi najemnikami. Z Macedonii Północnej pochodziło wielu antycznych filozofów, a w nawiązaniu do greckiej mitologii powstała figurka centaura. W Finlandii znajduje się Laponia, uważana za dom świętego Mikołaja, więc zrobiłem figurkę elfa, który zajmuje się produkcją zabawek. Szwecja z niczego nie słynie bardziej niż z mebli, więc reprezentować ją będzie pracowniczka Ikei. Charakterystyczną postacią dla Portugalii będzie oczywiście konkwistador z ikonicznym hełmem i eleganckimi gadkami, lecz nikt nie spodziewa się reprezentanta Hiszpanii.
To hiszpański inkwizytor. Niektóre kraje znane są z wyśmienitych rzemieślników, dlatego zrobiłem figurkę albańskiego szewca, jubilera z Monako oraz szwajcarskiego zegarmistrza w nawiązaniu do cenionych szwajcarskich zegarków. W Holandii znajdziemy wiele pięknych ogrodów, więc zrobiłem figurkę ogrodniczki przycinającej krzew róży. Liechtenstein to państwo, którego mieszkańcy są niezwykle zamożni, dlatego reprezentować je będzie figurka bogacza, natomiast Mołdawii przypadnie biedak, jako że pod tym względem znajduje się gdzieś na końcu tabeli. Dla Białorusi zrobiłem mityczną rusałkę, którą według dawnych Słowian można było spotkać w lesie. Litwa jest jednym z najbardziej ekologicznych krajów, dlatego otrzyma figurkę gościa zbierającego i segregującego śmieci. W Łotwie natomiast bardziej popularne jest zbieranie grzybów, stąd figurka grzybiarza, zaś Estonia słynie z cyberbezpieczeństwa, więc zrobiłem genialnego informatyka, który z kolei zbiera dane i dobrze ich pilnuje. W przypadku Rosji sięgnąłem po motywy historyczne i zrobiłem groźnego bojara, a przy użyciu małej opony udało mi się odzwierciedlić jego charakterystyczną futrzaną czapkę. Niektóre kraje słyną ze swoich kulinariów, na przykład Gruzja znana jest z wyśmienitego wina, dlatego otrzyma figurkę winiarza. Belgii przypadnie sprzedawca street foodu oferujący frytki belgijskie, a dla Ukrainy zrobiłem figurkę babuni lepiącej oryginalne ruskie pierogi. Wszyscy oni bledną jednak w obliczu Turka, dla którego zbudowałem specjalistyczną maszynę niezbędną do kultywowania starożytnej tureckiej sztuki. Kręcenia kebaba. Coś czuję, że za tę figurkę będę misiany misiany z błotem. W Rumunii znajduje się Transylwania, więc postanowiłem zrobić wampira nawiązującego do postaci Drakuli. Żeby go nie niepokoić, zbudowałem też mały sarkofag, gdzie będzie mógł spokojnie spać. Nie odbiegając daleko od tematu, dla San Marino zbudowałem figurkę chłopa, jako że każdego roku odbywa się tam ogromny festiwal średniowieczny. Słowację reprezentować będzie łyżwiarka figurowa, gdyż jest to bardzo popularny sport w tym kraju, a dla Słowenii zrobiłem skoczka narciarskiego, ponieważ znajduje się tam jedna z najpopularniejszych skoczni. Tym sposobem do zrobienia została już tylko Polska. Długo zastanawiałem się, co wybrać spośród wielu możliwości na tę figurkę, ale ostatecznie stwierdziłem, że najlepszym reprezentantem dla Polaków będzie złodziej. Yy, znaczy siedemnastowieczny szlachcic. I tak oto cała Europa została zaliczona. Po podliczeniu wszystkich figurek okazuje się, że mamy ich zaledwie czterdzieści sześć, a prawie sto pięćdziesiąt zostało jeszcze do zbudowania. Nie traćmy zatem czasu i od razu przejdźmy do Azji, gdzie zaczniemy od Bliskiego Wschodu. Afganistan jest bogaty w złoża lapisu lazuli, więc zrobiłem figurkę górnika z wagonikiem pełnym niebieskiego surowca. Wykorzystując jeden ze Star Warsowych hełmów, udało mi się odwzorować kobietę w nikabie, która reprezentować będzie Arabię Saudyjską, gdzie znajduje się Mekka. Ze Zjednoczonych Emiratów Arabskich złożyłem natomiast ubranego na biało bogatego szejka, który w dłoni będzie trzymał biznesowy telefon. Bahrajn to niewielkie państwo na wyspie, gdzie znajduje się wiele pozostałości po starożytnej cywilizacji Dilmun, dlatego otrzyma on figurkę archeologa badającego lokalne znaleziska. Na terenach Iranu natomiast znajdowała się Persja, więc odwzorowałem z lego perskiego żołnierza wyposażonego w bułat i okrągłą tarczę. Kolejną figurką został groźny sułtan z Omanu, jako że jego władcy do dziś noszą ten tytuł. Jemen posiada rozległe pustynie, gdzie można spotkać Beduinów, czyli nomadyczny lud przemierzający piaski na wielbłądach. Z kolei dla Libanu zrobiłem figurkę fenicjańskiego żeglarza ze starożytności, który będzie miał ze sobą skrzynię butelek z purpurowym barwnikiem, będącego ich flagowym towarem. W historii Kataru za to charakterystyczną grupą byli poławiacze pereł, którzy bez sprzętu potrafili przez kilka minut wytrzymać pod wodą. Uwaga, uwaga, opening muszelki.
Z Bliskiego Wschodu pochodzi Księga Tysiąca i Jednej Nocy, zawierający popularne baśnie arabskie. Z tego powodu dla Iraku złożyłem figurkę potężnego dżina z lampy, gotowego spełnić trzy życzenia, a dla Syrii ubranego na czarno rozbójnika z baśni o Alibabie. Choć według opowieści było ich czterdziestu, więc trzeba ich trochę namnożyć. W Azji nie brakuje też krajów znanych z rzemiosła, dlatego zrobiłem brunejskiego rzeźbiarza w drewnie, kaligrafa z Jordanii, mistrzynię ceramiki z Cypru, pakistańską tkaczkę Kaszmiru oraz szkutnika z Malediw zajmującego się budową tamtejszej tradycyjnej łodzi Doni. Izrael jest kolebką judaizmu, dlatego zrobiłem figurkę współczesnego rabina, który w dłoni będzie trzymał Torę. W Armenii za to powstał unikalny dla tego państwa kościół ormiański, więc reprezentował ją będzie katolikos, który jest tamtejszym odpowiednikiem papieża. Azerbejdżan ma długą tradycję jeździectwa konnego, zaś w Uzbekistanie bardzo popularne są szachy, które chyba również można zaliczyć jako sport i to jeden z tych ekstremalnych. Dla Kazachstanu zrobiłem figurkę grubo ubranego sokolnika z ptakiem na ramieniu, gdyż historycznie była to bardzo popularna tam profesja. Z kolei Kirgistan otrzyma figurkę charakterystycznego pasterza jeżdżącego konno, co jest powszechne w tamtych rejonach. Reprezentantem Tadżykistanu będzie mistrz Gusztygiri, czyli ich narodowego sportu będącego formą zapasów. Lepiej z nim nie zadzierać. Idąc dalej, Turkmenistanowi przypadnie bakszy, czyli wędrowny grajek w charakterystycznym stroju zawierającym wielką futrzaną czapkę. A skoro przy artystach jesteśmy, to z Kambodży zrobiłem tancerkę Apsary w zdobionym stroju, z Kuwejtu tancerkę Sagat z malutkimi talerzami w dłoniach, a z Korei Południowej piosenkarkę K-pop. Przy okazji zrobiłem też figurkę odzwierciedlającą warunki życia w tej drugiej Korei.
Man, I'm dead.
Nepal jest położony w Himalajach i można spotkać w tym kraju tybetańskich mnichów, więc zrobiłem figurkę jednego z nich i ustawiłem na skale, gdzie będzie ćwiczył swój balans. Dodatkowo zawiesiłem tu jeszcze kolorowe flagi modlitewne, aby urozmaicić konstrukcję. Tuż obok leży Butan, więc jego reprezentantem będzie Yeti, który jest legendarnym stworzeniem żyjącym w Himalajach. Dla Chin zrobiłem figurkę przedstawiającą żołnierza terakotowej armii, która w całości składa się z szarych klocków. To z pewnością interesujący temat dla archeologa. Za to z bardziej żywych wojowników postanowiłem zrobić mongolskiego kawalerzystę z czasów Czyngis-Chana. W dłoni oczywiście będzie miał łuk, jako że Mongołowie byli mistrzami w strzelaniu podczas jazdy. Japonię natomiast reprezentować będzie bezpański samuraj, czyli Ronin, posługujący się kataną. W Wietnamie ważną częścią gospodarki jest rybołówstwo, więc zrobiłem figurkę rybaka. Laos dostanie figurkę farmera ryżu, gdyż jest to najważniejsza uprawa w tym państwie, zaś dla Malezji przygotowałem zbieraczkę owoców durian, które są charakterystyczne dla tego kraju. Dla Indii zrobiłem figurkę ulicznego zaklinacza węży, który grą na flecie jest w stanie oczarować kobrę tak, by zatańczyła. Singapur otrzyma figurkę naukowczyni z telefonem symbolizującą rozwiniętą branżę high-tech. Z kolei Mjanmę będzie reprezentował treser słoni, jako że były one w tym kraju wykorzystywane do pracy fizycznej. Bardzo nieładnie. W Bangladeszu riksza jest bardzo popularnym środkiem transportu, dlatego zrobiłem figurkę rikszarza trudniącego się wożeniem przyjezdnych turystów. Tajlandię reprezentował będzie potężny naga o wężowym ogonie, który jest mitologiczną istotą z tamtych rejonów, zaś Sri Lance przypadnie Rakshas, czyli rodzaj groźnego demona dręczącego ludzi. Zmieniając temat, w Indonezji znajduje się wyspa Bali, więc zrobiłem figurkę surfera, jako że jest to popularne miejsce do uprawiania tego sportu. Gong jest tradycyjnym instrumentem Timoru Wschodniego, stąd figurka gościa, który profesjonalnie w niego uderza.
Z Azji zostały już tylko Filipiny, więc złożyłem figurkę plemiennego wojownika z dzidą w nawiązaniu do Ferdynanda Magellana, hiszpańskiego odkrywcy, który zginął tam z rąk tubylców. Nic dziwnego, że agresywnie reaguje na minifigurkę z Hiszpanii.
Stop it.
W ten sposób cała Azja jest już za nami. Dodając nowo zrobione figurki do reszty, okazuje się, że wciąż nie przebiliśmy nawet setki. Kto by pomyślał, że na świecie jest tak dużo krajów? Tak czy inaczej, skoro zawędrowaliśmy już w te okolice, przejdźmy do Australii i Oceanii. Jako że Australia była kiedyś kolonią karną, zacząłem od figurki przestępcy, któremu przykułem do nogi kulę, by nie uciekł, i dałem do ręki łopatę.
O, sorry, nagrałem to do góry nogami. No, teraz się zgadza.
Dla Nowej Zelandii złożyłem figurkę Maorysa pokrytego tatuażami, który tańczy hakę. Taniec jest też ważną częścią kultury Kiribati, więc symbolizować ją będzie figurka tancerki w krótkiej spódnicy. W Papua Nowej Gwinei do dziś żyje wiele odizolowanych plemion, więc złożyłem członka jednego z nich. Zazwyczaj są oni bardzo agresywni względem gości, więc nawet najdzielniejszym odkrywcom radzę się do nich nie zbliżać. Kraje Oceanii często opierają gospodarkę na turystyce, dlatego zrobiłem pracownika hotelu z Fidżi, instruktorkę nurkowania z Vanuatu oraz kapitana jachtu z Tongi. Dla Mikronezji natomiast, jak sama nazwa wskazuje, przygotowałem odpowiednią mikrofigurkę. Mimo nazwy nie jest to jednak najmniejsze państwo w okolicy, gdyż w pobliżu leży Nauru, które w całości znajduje się na wyspie o powierzchni dwudziestu jeden kilometrów kwadratowych. Małych rozmiarów nie są jednak jego mieszkańcy, ponieważ sportem narodowym jest tam podnoszenie ciężarów, dlatego zdecydowałem się na zrobienie figurki strongmana. Tatuaże są mocno zakorzenione w kulturze Samoa, więc pasować do niej będzie figurka tradycyjnego tatuatora. Wyspy Salomona natomiast będą reprezentowane przez mistrza tradycyjnego nawigowania. Szybko zbudowałem dla niego typowo polinezyjską łódkę, a dzięki swojej wiedzy po samych obserwacjach natury będzie on w stanie odnaleźć inne wyspy. Dla Palau zrobiłem zbieraczkę muszli, dla Wysp Marshalla zbieracza kokosów, a z Tuvalu sprzedawcę ryb, który swoim świeżym asortymentem z pewnością przyciąga wielu turystów. I nie tylko. To by było na tyle, jeśli chodzi o Australię i Oceanię, a po dodaniu nowych figurek do reszty, na liczniku mamy ich już sto pięć. Nadeszła pora na zajęcie się Afryką. Jako rasowy Europejczyk, siadając do researchu tego kontynentu, przeżyłem szok kulturowy, kiedy dowiedziałem się, że Afryka nie jest jednym państwem.
Żart, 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 żart.
Mimo wszystko nie wiedziałem, że są tam aż pięćdziesiąt cztery kraje. Udało mi się jednak znaleźć dużo ciekawych pomysłów na minifigurki, także lećmy z tym. Zaczynając od Egiptu, zrobiłem figurkę faraona, który w starożytności sprawował tam rządy. W tym samym czasie na terenie Sudanu funkcjonowało państwo Nubii, znane ze świetnych strzelców posługujących się długimi łukami. Będąc w tych rejonach, trzeba wspomnieć o Sudanie Południowym, który jest najmłodszym krajem świata istniejącym od dwa tysiące jedenastego roku, więc reprezentować go będzie figurka żołnierza walczącego o niepodległość. Kraje Afryki bogate są w złoża naturalne, dlatego z Angoli zrobiłem figurkę pracownika rafinerii, z Ghany górnika wydobywającego złoto, a z Sierra Leone górnika diamentów. Z kolei w Etiopii w ziemi znaleziono szkielet pierwszego australopiteka znany jako Lucy, dlatego zrobiłem przedstawiciela tego gatunku będącego przodkiem człowieka. W Burkina Faso regularnie odbywa się festiwal poświęcony tradycyjnym afrykańskim maskom, więc kraj ten będzie reprezentowany przez uczestnika imprezy w odpowiednim stroju. Dla Gambii natomiast złożyłem opiekunkę krokodyli, gdyż można spotkać tam wiele oswojonych przedstawicieli tego gatunku. Do następnej figurki potrzebujemy odpowiedniego filtru, gdyż dla Czadu złożyłem oczywiście prawdziwego giga Czada o idealnej sylwetce.
W Botswanie znajduje się ogromna delta Okavango, dlatego złożyłem figurkę gondoliera, który oferuje turystom rejsy po rozlewiskach. Tanzanii przypadnie figurka wspinacza górskiego, gdyż znajduje się tam góra Kilimandżaro. W Namibii znajdziemy wiele znanych jaskiń, stąd figurka grotołaza, a dla Zambii przygotowałem przewodnika safari, gdyż jest to popularne miejsce do tego typu wycieczek. W Mozambiku niestety nie wszyscy są fanami zwierząt, gdyż grasuje tam wielu kłusowników, co jest bardzo nieładne, bardzo nieładne. Aż osiemdziesiąt procent całej powierzchni Gabonu zajmują lasy równikowe, dlatego zrobiłem figurkę The Rocka w dżungli, który kręci film The Rock w dżungli siedem. Pomóc może mu operator kamery z Demokratycznej Republiki Konga, który powstał w nawiązaniu do festiwalu afrykańskiego kina, który się tam odbywa. Swoje zasługi w tym temacie ma też Uganda, gdzie powstał znany film akcji zawierający na przykład tę scenę. Z tego powodu odwzorowałem z Lego członka Tiger Mafii, znanego jako Supa Kicker. Z Erytrei pochodzi charakterystyczny miecz szotel o zakrzywionym ostrzu, więc jej reprezentantem zostanie dawny wojownik posługujący się tym właśnie orężem. Pozostając w temacie, zrobiłem figurkę historycznego żołnierza z Mali, które w średniowieczu było potężnym imperium, zaś dla Maroko złożyłem przedstawiciela znanej formacji berberyjskich kawalerzystów. Wykorzystałem tutaj trik z przyczepieniem luźnej ręki do strzelby, dzięki czemu można ładnie wypozycjonować minifigurkę. Inną ciekawą formacją militarną były dahomejskie Amazonki z Benina, które stanowiły pełnoprawną armię złożoną w całości z kobiet. W nawiązaniu do produktów istotnych dla danych krajów zrobiłem farmera kukurydzy z Lesotho, zbieraczkę daktyli z Libii, handlarza kakao z Wybrzeża Kości Słoniowej oraz mauretańską sprzedawczynię tkanin. Wszystkie te produkty chętnie załaduje na statek kapitan kontenerowca z Liberii, który odzwierciedla fakt, że pod banderą tego kraju pływa najwięcej statków na świecie. Musi jednak uważać, przepływając koło Somalii, gdyż można spotkać tam współczesnych piratów porywających okręty.
Już ty wiesz co.
W Nigerii dużą rolę odgrywa kościół, dlatego zrobiłem figurkę zakonnicy angażującej się w pomoc lokalnej społeczności. Reprezentantem Nigru będzie natomiast wioskowy nauczyciel prowadzący lekcje w plenerze, których często można spotkać tam z powodu małej ilości oficjalnych szkół. W Tunezji znajduje się znana wioska pełna graffiti, dlatego reprezentować ją będzie uliczny artysta ze sprayem w ręce. Z Algierii natomiast wywodzi się bardzo popularna muzyka rai, więc symbolizować ją będzie wykonawca tego gatunku. Z krajów Afryki pochodzi też wiele instrumentów, co skłoniło mnie do zrobienia mieszkańca Kongo z bębnem tamtam, tamburyniarki z Burundi oraz gwinejskiej artystki grającej na marimbie. Za to dla Gwinei Równikowej, z racji na dużą powierzchnię lasów tropikalnych, zrobiłem figurkę Tarzana, żyjącego według znanej opowieści w afrykańskiej dżungli. Gwinea Bissau z kolei otrzyma figurkę plemiennego kowala, który w tamtejszych społecznościach posiadał bardzo wysoki status. Co ciekawe, obróbka metalu była uważana nawet za formę magii. W krajach Afryki żyje wiele znanych ludów plemiennych, co skłoniło mnie do zrobienia figurek niskiego pigmeja z Kamerunu, masajskiej kobiety z Kenii, zuluskiego wojownika z R P A oraz afarskiego hodowcy bydła z Dżibuti. Ma on bardzo charakterystyczne włosy, w których trochę przypomina skrybę.
W Malawi znajduje się jezioro będące domem wielu unikalnych gatunków ryb. Reprezentantem tego państwa zostanie więc akwarysta, jako że często cenią sobie oni tamtejsze okazy. Dla Eswatini zrobiłem figurkę władcy, gdyż jest jedynym państwem Afryki, w którym panuje monarchia absolutna. Natomiast Rwandzie przypadnie kobieta dźwigająca kosz na głowie, co jest popularną praktyką w tamtych rejonach. Stolicą Senegalu jest Dakar, który przez wiele lat był punktem celowym znanego rajdu Dakar, stąd figurka sportowego kierowcy. W Zimbabwe natomiast najpopularniejszym sportem jest krykiet, więc reprezentować je będzie figurka gracza. Dla Togo zrobiłem figurkę przedstawiającą ekscentrycznego szamana voodoo kontaktującego się z duchami. W innych rejonach popularne jest wróżenie, dlatego Republice Środkowoafrykańskiej przypadnie wróżbitka przepowiadająca przyszłość z kości.
Sprawdźmy, co pokażą tym razem. Hmm, co to może znaczyć?
Mamy już wszystkie kraje Afryki leżące na kontynencie, ale zostało jeszcze kilka wysp. Republikę Zielonego Przylądka reprezentować będzie kobieta gotująca kaczupa, czyli ich narodowe danie. Wyspy Świętego Tomasza i Książęca mają długą historię niewolnictwa, zawierającą również wielki bunt, dlatego zrobiłem figurkę jednego ze zbiegłych niewolników, którzy założyli tam swoje wolne osady. Z kolei dla Madagaskaru zrobiłem oczywiście pingwina. Reprezentantem Seszeli zostanie kucharz gotujący ostrą potrawę z curry, która jest podstawą tamtejszej kuchni, a Komory jako popularne miejsce do snorklingu otrzymają figurkę uprawiającą to właśnie hobby. Mauritius znany jest przede wszystkim jako jedyne miejsce, gdzie żył ptak Dodo, lecz w nawiązaniu do tego mogę zrobić co najwyżej figurkę przewodnika muzeum, w którym znajduje się jego szkielet.
Man, I'm dead.
I tak udało się zaliczyć wszystkie pięćdziesiąt cztery kraje afrykańskie, a po podliczeniu figurek w sumie mamy ich już sto pięćdziesiąt dziewięć. Na tym etapie czacha zaczyna parować, ale trzeba zapełnić planszę do końca. Zostały jeszcze obie Ameryki, więc zacznijmy od północnej. Dla Kanady zrobiłem gracza hokeja, jako że jest to narodowy sport w tym kraju, a okrągły tile posłuży jako krążek, którym będzie mógł trafić do bramki. Reprezentantem Stanów Zjednoczonych zostanie typowy klient Walmartu, dla którego złożyłem odpowiedni środek transportu do poruszania się po sklepie. Teraz może wyruszyć na codzienne zakupy spożywcze, zakupić napoje i jakąś broń palną. Z kolei Meksykowi przypadnie zamaskowany Luchadores. Przygotowałem oczywiście ring, gdzie będzie mógł stoczyć walkę, a jego przeciwnikiem zostanie mistrz Gusztigiri. No cóż, jego akurat nikt nie pokona. Mimo że te trzy państwa zajmują prawie całą powierzchnię kontynentu, to jakimś cudem zmieściło się tam jeszcze dziewiętnaście innych krajów, więc lećmy dalej. Antigua i Barbuda znane jest jako raj dla żeglarzy, więc złożyłem jednego z nich. W Haiti natomiast znajduje się Tortuga, która była niegdyś bezpiecznym miejscem dla grasujących na Karaibach piratów. Wojnę z nimi toczyli Brytyjczycy, między innymi z Barbados, gdzie wzniesiono wiele fortów służących do ochrony wyspy. W nawiązaniu do pochodzenia znanych produktów zrobiłem producenta rumu z Dominikany, sprzedawcę aromatycznych przypraw z Grenady, poławiacza skorupiaków z Nikaraguły i zbieracza bananów z Saint Vincent i Grenadynów. Dla Kuby zaś zrobiłem figurkę szefuncia z mega cygarem. Nie, nie, mega cygarem.
Honduras zamieszkiwało kiedyś wielu Indian, więc reprezentować będzie go szaman z wielkim pióropuszem na głowie. Salwadorowi przypadnie figurkę Cipitio, czyli psotnego chłopca z lokalnych legend, zaś przedstawicielem Gwatemali będzie nieustraszony wojownik Majów, który nie zlęknie się przed niczym. Dla Bahamów zrobiłem figurkę golfisty, dla Dominiki kitesurferkę, a dla Belize obserwatora ptaków, gdyż są to popularne miejsca do wykonywania tych hobby. W Kostaryce natomiast znajduje się wiele wulkanów, dlatego złożyłem figurkę wulkanologa w srebrnym kombinezonie, który ochroni go przed temperaturą podczas prowadzenia badań. Panama otrzyma figurkę pracownika kanału panamskiego, Saint Kitts i Nevis dostanie barmana, gdyż nocna rozrywka jest tam bardzo intensywna, zaś Saint Lucia reprezentował będzie instruktor wspinaczki, która jest tam popularną aktywnością. Została jeszcze Jamajka, dla której zrobiłem figurkę rasowego Jamajczyka trzymającego w dłoniach swoje atrybuty, grubą maczugę oraz gęstą chmurę. Zupełnie nie wiem dlaczego. Czas, by Amerykę Północną oznaczyć jako zaliczoną i zaktualizować stan licznika. Do złożenia zostało tylko trzynaście figurek, więc pora zakończyć to szybką rundą. Brazylię reprezentował będzie oczywiście piłkarz, dla Ekwadoru zrobiłem kibica futbolu w sombrero, a z Wenezueli zawodnika baseballu, który jest tam najpopularniejszym sportem. Urugwajowi przypadnie figurka jeżdżąca na koniu przedstawiająca gaucho, czyli tamtejszy odpowiednik kowboja, zaś Boliwii pasować będzie Cholita, kobieta w charakterystycznym stroju wędrująca po górach. Dla Trinidadu i Tobago złożyłem figurkę grającą na tamtejszym instrumencie steelpanie, z kolei reprezentantem Kolumbii będzie niebezpieczny Sicarios z workiem yy, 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 mąki. Do terytorium Chile należy Wyspa Wielkanocna, dlatego zrobiłem figurkę tubylca wyposażonego w narzędzia, dzięki których wyrzeźbi piękne moai. Dla Gujany zrobiłem drwala, gdyż eksportuje ona dużo drewna, dla Surinamu przewodniczkę po dżungli, a dla Argentyny astronoma, gdyż znajdują się tam świetne miejsca do obserwacji gwiazd. Paragwajowi przypadnie popijaczka popularnego tam yerba mate, a Peru dostanie dawnego wojownika cywilizacji Inków. I w ten sposób udało mi się zrobić minifigurkę Lego dla każdego kraju świata. Uff.